siemka YouTube tutaj, Mastercard. Yes. I... Yeah. I witamy na naszej mapce Skyblockowej. Tak. Na serwerze jakimś tam. Tak. Nie wiem co to jest. Ta, ja to jest wyłączy... nasza wyspa. Poziomu. Na który poziom 59. mam 9 A teraz trzeba wyłączyć czat, dobra. Jądz Będą nam szpamować. Tak. Spam master. To już moja polanka. I wianek. Ale polanka jest ważniejsza. Idę na polankę. No tak, oczywiście, że tak. Tu mam zwierzątka, moje. Tak, które ja mnożę i się nimi ogólnie zajmuję. ktoś tam łazi i buduje tylko farmę. Ale no naprawdę się nimi zajmujesz. Patrz, zajmuję, zaraz Ci udowodnię. No. Tu, gdzie się kurczaczki o, się nie zrobiły? Tak, właśnie widzę jak się nim zajmować. Walisz w jajkami. Tak o nie Ach, jest lepiej. Ty, czekaj, ja mam klipera na dachu, mnóstwo. grzyba. A no właśnie hm. musimy pokazać, chodź, chodź, chodź. Od Polanki zaczniemy. Tu zaczęliśmy. Właśnie. Mieliśmy murzynka, ale murzynek się źle zachowywał o, i, i go wywaliliśmy. No, kurwa, czekaj. Ja, ja, ja idę ją przywołać, bo. To ja czekam jeszcze, się muszę ustawić. O, co się dalej tym tym zbożem chyba. Chodź. No chodź. No, o idzie. No chodź. No chodź. To za głupia? owca. Nie wiem. Bo... A, co okay, ty robisz? No. Nic, ustawiamy nie No chodźcie Nic no. Polagów. Ej, ja mam zatulagi. Dobra już. oba to już polanka, którą ja zrobiłem sam bez jej pomocy. Nie, motocyłam płatkami. Ale ja zbudowałem całą podstawkę i wodę. Nie, nie. Dobra, idziemy dalej. Nie zbudowałem prawie wszystkie inne rzeczy. No, może nie wszystkie, ale... Oj, tu jest mojego pomysłu generator Cobblestone'a. Tak, jednak nie. To jest tutaj... mój domek. A tutaj Muzin pracował kiedyś, wczoraj, ale już nie pracuje. Wczoraj. Nie z nami nagrywać, ale stwierdziliśmy, że nie. Za bardzo mu żenił. Właśnie. ty jest Julianek. Moje drzewko. Tak, nie wolno... uścinać, bo ja kiedyś to mam to pożałował. Ile było deadpointu? Tylko z 20. Oj <grym> tak, dobra. Tutaj są laski, o. to jest takie... Dobra, ja jest z drzewko. Trzeba coś zrobić. Chodź, pokazać nasz domek piękny. Lekaj ja muszę wziąć kiedy. Najpierw domek. To jest nasz domek z przejściem do mopkow, mop, mopków, tam są mopki dalej, tam, tam, tam. tam, tam, no, tam ciekawe kto to tam, robił. Tam tam, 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 tam. A kto no, zrobił to do ten domek robił. <noise> Kto się tak strasznie wyślił, do tego kobrystą nakład? <głos> <głos> Tutaj jest private room, widzicie? Ale to tam Nuno. No. Tam, no... No, bo tam może tutaj kiedyś nam władził. Tu mamy inteligentne oświetlenie, kraftujące przedmioty. No, ja to zrobiłam. A dalej. Teraz ostatnie rzeczy do pokazania, chodźcie. Magazyn, i teraz tam włazisz, pokazujesz że Tam nie jest, tam pojeździsz. Przepalarniarka. Też jest. Tak, piękna jest. I kto to miał być grzyb? Wejdź tam do grzeba, pokaż wszystkim i dni i... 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 tam. Czekaj. Boi <grybuj> się. Idę ściąć drzewo. Mogę iść, Karola. Patrz. To patrz. idź. Patrz. Na mnie. No spróbuj, tylko go rozwalić coś. Idę z miecz. To murna... Murzynek nam ten miecz znalazł, a my go tak perfidnie wykorzystaliśmy. Ale zarąbał nam za to z Tak? Nie ma miejsca z ostrością, się przyjdzie. No, ale przecież my go ten. Y, z ostatecznymi mirówek was zgubiliśmy. Nie, ty, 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 ja zgubiłem jeden. A ty duży zgubiłaś? No, padłam. Nie zdążyłam pisać jak. Aha. Tutaj tak się stało grzybki. również z kilofem i się żelazną. <grybki>. Tutaj mamy grzybkie i już potworków nie ma. Nie grzybkie rosną. Niech grzybkie rosną. Czekaj, zobaczymy ile jest tych grzybków. Może jest więcej. Aha, zamknąłem cię tam obsidianem. Tak, tak. No i tu jeszcze mamy farmę made by, ya. O, ej, patrzcie, mieliśmy już, już dużo mam tych krzywolitek, ale niech rosną. Im no więcej, wie, to szybciej będą rosnąć. Natomiast Wiem. Tutaj mamy farmy made by, ya. Takie inteligentne farmy. Tak. Jezu. Rośnie. Wszystko rośnie. I brodawki tak. jedna. nie trzeba coś zrobić dzisiaj, trzeba zrobić tego. A wiesz, że musi no. nam ostatnio wciągał brodawki? Ej. Ej, przecież kura nam uciekła. Możeś otworzył i nie zamknąłeś, no wpieprza cię tam, no. No, brawo. No brawo, spadła nam kura. Ale mam jajko. O, nie moje Ale jest więcej, jest więcej. O, to jest dzisiaj jesu. w tym odcinku będziemy jest robić... Skupienie. Ja będę się niczał fajnym stawiuchą, ona będzie robić. Tak, to co ja będę? Co mogę zrobić? Nic. Nic. Pokazę jeszcze spawny. Tak, spawny. Ciekawe kto robił. Spawny. Nie nasz spawny. Wiem. jest co ciekawe to robi szczerze. To jest, jest piękne. Spawny. Dzień dobry nasz szpawnie. Koleżanki Szpany. nie ma. Ciągle koleżanki nie ma. Koleżanko, chodź. Dobrze. Tylko, ja mam nadzieję tym. Gdzie ty jesteś? Tu, do sklepu. Sklepi. sklep, ale są też sklepy Dravipa i Super I też chcę wyjść. Ale my nie mamy permisjonów do tego. Jesteśmy Skyblockerami. Mm. Tutaj ogólnie się kupuje. Tutaj jest. Nie wiem co. Do końca nie wiem co to jest. Ale idziemy do bezpiecznych wymian. Dobrze, da, ja ci tam sadzonki. Bezpiecznych wymian. Żeby, żeby nikt czasem tych sadzonek nie wziął. Bo wiesz, cenne bardzo. Dostałem za darmo <tuszel> arbuza. Co? Tak. Kurde, wcieprzył się, nie mogę wejść. A dostałem arbuza za darmo. A, to wyłudzaj dalej. Tak, wyłudzaj dalej. Dobra, idziemy. Tu się bezpiecznie wymienia. pan. Taki pan nam pokazał czekaj, czekaj, go pozdrowić. Czekaj, czekaj. Julo 7 pozdrawiamy za pokazanie nam jak działa wymieniarka. S no tak. To jest strefa pypy. -py. No ładna jest. By się można pić, choć Karola. Nie, się nie chcę pić. Zostań, nie. Czemu tu jest włączone PHP? I tak się nie da? Hmm, Czekaj. No to tak. Ja się ko... będę dzisiaj jak zwykle opiedalać ten będzie polan na polance leżał. Dufą do góry. Dokładnie. Dobrze, się... Ej, mam jego itemy. Mam 20 mączki kosnej. No to spadamy na wyspę. Dobra. Dobra, czyli zabytam jaki. To czekaj, to tak, kończymy ten odcinek, a jeszcze tam, to, ten, ten, wiesz, taką. Mas ale posłuchaj, i nagramy teraz taki, że już gramy, bo to jest przedstawienie. Tak, no o fakt. Włączyłem czat. Cięść powinny powinności Karola. No. ja mam mu no, tak? 20 y, mączki kostnej, strzały i tak dalej. No, ja napisałem: witajcie się z YouTube. Jak się wszyscy witają. O je, a to jest... Wow. Niż, tutaj więcej osób. Pozdrawiamy no, wszystkich, co się witają. Dużo tak. ich. Dużo. Tozia. Dozia. Widzisz, jak się bardziej kulturalnie nawet zwracają. Ale biedna ta nasza farmatyjna. Zapraszam na kanał. No, <noise> Tylko podaj ten kanał jeszcze. Nie. Tak, <noise> może, sorry. Nie, podam po, Zapraszaj... po nagraniu. Zapraszaj na kana kana kanał, którego nie podałeś. No, ty rzeczywiście bardzo mądra Zajdą. i... Znajdą. <noise> <noise> Kanał się nazywa. Tak, nie. nie mam nazwy. Ale się ludzie wica. Tak, jeszcze dalej się witają. tutaj. się już chyba od piąty raz A bo kaszanka to jest kurczerarty człowiek. No właśnie, no jest ogar. Ej. Ogar i nie ogar. Obrzucę cię sen. Fuj. Ma. Może trzeba coś zrobić dzisiaj co? Co byś pomyślałeś? A to co możesz ciemko. Tak, to jest się tylko tylko i latem po naszej wyspie to Chciałem pokazać, coś pokazaliśmy ładną A tu jest taki spawn sam robiłem Tak, ty robiłeś na 100% Ty tam tylko drzewo posadziłeś <laughs> Bo to się w nie chciało Nie nie chciało, tylko nie zdążyłem, bo ty pierwszy no robiłeś Nie tak. do prywatnego. No spróbuj, nie władzisz tam Pokażę Kutu. tylko komputery widzicie tu mamy kom A ona nie widzisz jednak się nie wolno postawiać w ogóle tych Może mi zabrał Nie musi na już nie było Kurwa Nie wolno postawiać musisz zrobić sobie laptopa jak ja no. Laptopa tym, Boże. Zatem Może tym możenek nie znał Trochę podstawowych zasad ortografii to by było trochę dziwne. Co ty tam piszesz na tej swojej klawiaturze? Zapraszam A. na kanał Kietym nagrania, zapraszam do pisania na MSG. Ja tylko ogarnię, to nie dzieciaki. To się sprawdzi na Skype'ie, skrypę. Na Skype'ie, tak, tak, tak. tak. Dobra, jest Już się tam Już wzią ktoś, wzią. ktoś zaciekawił. Tak? Tak! Yeah. A idę się i będę grał w Minecraft, cicho. Gra w Minecraft. <grym> tak mówisz? Tak. A to jak no pokazać najciekawszą 3. część naszego private roomu, to co jest za mną. Gościu mówisz, że ma 10, ale nie. można sprawdzić, czy jest ogarnięty, jak jest ogarnięty, czemu nie. A dzieci? Nie, nie dzieci. Dzieci to nie ty z dziecię z dzieciem, już może nam, nam wystarczył który strzegł nam dom i zarób miecz mam no, wszystko tutaj to spieprzał łóżka my kładnie. on wszystko zapieprzał ze skrzyni z zdał wszystko i go wywalił bo... idziemy zakończyć na polanice piękna polanka skakaj do góry Wiesz. Dziękuję, do widzenia YouTube, cześć. Do widzenia, papa.